U papieża byliście?
U papieża byliśmy.
Byliśmy, no co, co, co cię pocałował?
No, no to wiesz co, no to właśnie wcześniej był Jan Paweł drugi, takim, wiesz, tym białym, nie? Tak, ubrany. To fajnie, to już, to wiesz, o kim będziesz pisał, tak? No, na zdjęciach widziałeś tą wystawę, która jest na korytarzu?
Jeszcze nie widzieliśmy, ale teraz obejrzymy, bo tak tylko przelotem.
No to dobrze. A, no i co? I, i masz pisać. I co tam, jakie masz pierwsze pytanie w ogóle, powiedz.
Czy miał pan okazję spotkać się z Janem Pawłem drugim?
Mhm. O, no właśnie. To jest ciekawe. A to w kon- y, chcesz, bo dwadzieścia lat tej wizyty, tak? Dobrze, to wiesz co, to ja tak teraz muszę pomyśleć, co tu zrobić, jako, jakąś rzecz wziąć to teraz, żeby sobie przypomnieć, bo ja miałem okazję spotkać się z Ojcem Świętym, e, ale nawet pomagałem w tym, żeby wizyta Ojca Świętego, jak był dwadzieścia lat temu w Toruniu, żeby mogła się udać. No, to było bardzo fajne wydarzenie. Ale wiesz co, mam jakąś książkę z tego momentu, sobie pooglądałem książkę i ja tobie powiem, na czym to polega, tak? Tak? Może tak być? Z czym to jest związane, ta wizyta? A gdzie ja mam tą książkę? Mm. O, mam taką książkę. Dobrze. Dobrze. O. Zobacz, to jest taka książka. Widzisz? Ojcze Święty Toruń. O Ojcu Świętym. Poznajesz Ojca Świętego? Zobacz. Byliśmy u Ojca Świętego. Jak pytasz, czy miałem okazję poznać, spotkać Ojca Świętego. Zobacz, tutaj byliśmy z taką delegacją z naszej, z naszego miasta i z diecezji u Ojca Świętego. To jest Ojciec Święty. Tutaj są władze miasta naszego, tak? Tutaj jest też pani marszałek Senatu. A tutaj z tyłu, zobacz, jestem tutaj, stoję. Tak, w Watykanie. O, a tutaj, zobacz. Kogoś roz, rozpoznajesz? Podobny jestem trochę? No, czyli się tak nie zmieniłem, co?
<laughs> Nie, w ogóle.
Czyli tutaj jest dowód na to, że miałem okazję spotkać się z Ojcem Świętym. Tak? Czyli, yy, a tutaj wiesz, kto to jest na tym zdjęciu? To jest marszałek województwa obecnie. Wyobrażasz sobie? A my byliśmy razem wtedy u Ojca Świętego. I nic się nie zmieniło. Teraz też jeździmy razem. <laughs> I, i też jest fajnie. Także odpowiadając na Twoje pytanie, rzeczywiście miałem okazję spotkać Ojca Świętego. Eee, kilka razy. A tutaj to było w Watykanie. Wtedy zaprosiliśmy Ojca Świętego w imieniu młodzieży, to był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, do tego, żeby Ojciec Święty przyjechał do Torunia i spotkał się z nami tutaj w Toruniu. No i y, Ojciec Święty, pamiętam, wtedy poklepał mnie po ramieniu, tak jak ja cię teraz poklepał i mówi, jakoś to będzie.
No i jakoś to było, czyli przyjechał. Czyli Ojciec Święty słowa dotrzymuje. No, także odpowiadając na twoje pytanie, tu potwierdzam na tym zdjęciu, że rzeczywiście doszło do spotkania. Widzisz, że mówię prawdę, tak? Zgadza się. Jakie jest twoje drugie pytanie?
Co było najtrudniejsze w przygotowaniach wizyty?
A, no właśnie, zobacz. Od razu na, na tym zdjęciu, widzisz, pan architekt co robi? Rysuje, maluje e, ołtarz. Takie, no widzisz, jaka to była duża konstrukcja? To było spotkanie, specjalny ołtarz przygotowany w związku z wizytą Ojca Świętego w Toruniu. Bardzo trudna sprawa, bo chcieliśmy, żeby to był piękny ołtarz, prawda? Trochę jak żagiel to wygląda. Widzisz to? Tak? Ten, te, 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 tę konstrukcję? Z jednej strony oczywiście. A to były łuki gotyckie, ale ten materiał tak jak żagiel. I o co chodzi? O co chodzi w tym, w tym właśnie w tej konstrukcji? Chodziło właśnie o to, żeby nawiązać do tego, że Toruń jest pięknym miastem, które ma piękne mury, jest właśnie miastem gotyckim. Zobacz, wszystkie te rzeczy, każda taka rzecz, to jest z ołtarza głównego Pan Jezus, tak? Zrobione były w pracowni, specjalnie zrobione, specjalnie przygotowane. Każdy element był odpowiednio przygotowany. Widzisz? To nie to, że, to, że Ojciec Święty usiadł na tym yy, takim tronie, czy też inaczej na fotelu, to musiał być ten fotel dobrze wszystko przygotowany. Także każda rzecz, którą robiliśmy, musiała być dobrze przygotowana, dobrze y, zaplanowana. Y, no bo z drugiej strony zobacz, tutaj każdy patrzy, nawet śmieszne zdjęcie wyszło, co? Trochę? Widzisz? Co, co było napisane?
Realizujemy recepty na okulary.
Tak, a panie z tego y, miejsca patrzą przez y, okno y, właśnie, bo wyglądają, czy Ojciec Święty jedzie. W każdym razie, zanim doszło do tego momentu, że Ojciec Święty przyjechał, to musieliśmy zrobić dużo różnego rodzaju takich działań organizacyjnych. Przede wszystkim przygotować na lotnisku miejsce, gdzie Ojciec Święty po prostu do nas miał przyjechać, gdzie miał się z nami spotkać. To przede wszystkim była taka sprawa. Z drugiej strony wiedzieliśmy, że musimy tak pracować, aby każdy, kto do nas będzie chciał przyjechać do Torunia, a nie tylko z Torunia osoby, ale też i z innych miejscowości, na przykład, nie wiem, z miejscowości takich jak Złotoria, Kaszczorek, To są miejscowości związane z Toruniem blisko, tak? Ale niektóre były daleko. Niektórzy przyjeżdżali z zagranicy. Przyjeżdżały delegacje z, ze Stanów Zjednoczonych. To daleko, zobacz, to jest mapa z tyłu. I to trzeba było przez cały ocean się przedostać tutaj, żeby, żeby tutaj właśnie spotkać się z Ojcem Świętym. My nieraz kawa- nam się nie chce czasami jechać kawałek rowerem, nie? Bo myślimy, że to jest daleko albo coś tam. A oni tak daleko mieszkają, zobacz, i przyjechali na spotkanie do Torunia. Bliskie, żeby była jak najlepsza atmosfera, żeby każdy, kto przyjedzie do Torunia, miał jak najmniej problemów, tak? Żeby miał jak najwięcej ułatwień. Jeżeli ty pojedziesz gdzieś tam z mamusią, z tatusiem, z siostrą, prawda, to też chcesz, żeby wszystko było na czas, tak? Jak musi zjeść, to w tym momencie musi zjeść, prawda? Bo inaczej to świat się może czasami tutaj, no, wiadomo, nie dać rady, ale zjeść trzeba. Tak samo tutaj staraliśmy się, że wszystko, co jest potrzebne, żeby tutaj po, do Torunia przyjechało ponad trzysta tysięcy osób. To bardzo dużo. I trzeba było zrobić wszystko, żeby te osoby były bezpieczne, żeby się nikt nie zgubił, żeby wszyscy byli po prostu e, przetransportowani, żeby była woda do picia, żeby każdy słyszał, trzeba było zrobić nagłośnienie, trzeba było zrobić sektory, gdzie każdy będzie wiedział, gdzie ma na przykład przyjść na spotkanie z Ojcem Świętym. Także y, tych spraw organizacyjnych było bardzo dużo, ale sobie poradziliśmy. Czy mamy jeszcze jakieś pytanie?
Co pan najlepiej wspomina?
O, to mógłbym długo opowiadać. Specjalnie takie pytanie tutaj przygotowane, żebym chyba tak długo się wypowiadał, co? <laughs> Aj, zobacz, zobacz, ile to jest, Bolek, tutaj spraw. Zobacz, co najlepiej wspominam, zobacz, od samego poranka, zobacz, tutaj na zdjęciach to najlepiej widać. Była co? Trochę lekka mgła, tak? I od samego początku, jak się tylko dzień pojawił, ta mgła się pojawiła, to już ja wiedziałem, że to będzie najradośniejszy dzień dla tych wszystkich, którzy dzisiaj, w tym, czyli dwadzieścia lat temu, przybędą na spotkanie z Ojcem Świętym. Zobacz, ja zawsze mile wspominam, zobacz, jak młodzież tutaj kroczyła. Widzisz? Jak radośnie, jak szczęśliwie. No, jak, co ja wspominam? Powiem Tobie, że wspominam bardzo takie jedno spotkanie. Jedno, myślę, że za chwilę to zdjęcie znajdziemy tutaj.
Tutaj zobacz, Ojciec Święty był w katedrze Mikołaja Kopernika, bo tam jest Mikołaj Kopernik. I zobacz, tutaj było spotkanie ze światem y, nauki na uniwersytecie. Zobacz, jak ktoś <laughs> miał fantazję, żeby sobie powkładać y, chorągiewki, prawda, związane z wizytą. Śmieszne, ale, ale fajne. Ty też czasami lubisz, żeby było śmiesznie, bo wtedy jest fajnie, prawda? No, o to chodzi. No i, i zobacz, ile tych osób było. Dużo, widzisz, ile osób było? Bardzo dużo. I każdy przyniósł ze sobą jakąś flagę, jakiś element. Było bardzo dużo dziennikarzy. Pięknie wygląda ten ołtarz. Zobacz tutaj. Wow. Fajnie, jakie fajne kolory, co? No. I Ojciec Święty był tutaj, na dole. Nie widać prawie, że co? No. Ale piękny, duży ołtarz. Podobał Ci się, nie? I teraz, wiesz co? Jeszcze szukam takiego jednego zdjęcia. Mam nadzieję, że mi się uda je znaleźć. Właśnie, zobacz, tutaj władze, każdy chciał się spotkać z Ojcem Świętym. I, i dla mnie takim, yy, takim spotkaniem szczególnie ważnym była historia dziewczynki, która przyjechała tutaj do Torunia. Wiesz? Teraz zobaczymy, czy mi się to uda.
To zróbmy chwilę przerwy.
To... Ile osób było tutaj chętnych, żeby spotkać się z Ojcem Świętym? A ta historia, o której... O, znasz tą osobę?
To jest Mikołaj Kopernik.
Tak jest, jesteśmy tutaj w centrum miasta. Obok tego pomnika przyjeżdżał Ojciec Święty. A to, słuchaj, zaraz znajdę to zdjęcie. O, to jest dziewczynka, która miała szesnaście lat, tutaj kiedy przyjechała do Torunia. Ona jest dziewczynką, która napisała do Ojca Świętego Jana Pawła drugiego list z prośbą, żeby pomógł uratować jej wzrok. Ona była z takiego kraju, z Iranu, gdzie nie robiono takich operacji, byli biednymi ludźmi i ona no, prosiła, mimo że nie była katoliczką, tak, czyli nie chodziła tak jak my do kościoła katolickiego, poprosiła Ojca Świętego o to, żeby pomógł. I Ojciec Święty nie patrzył na to, że to jest osoba z innej religii, ale pomógł jej, bowiem napisał też w tej sprawie do osób w Stanach Zjednoczonych, żeby pomogły jej uratować wzrok. I ta dziewczynka razem z tą grupą przyjechała do Torunia, żeby podziękować Ojcu Świętemu, że nie, nie zostawił jej listu, nie schował jej do y, szuflady, przeczytał i pomógł jej uratować wzrok. Piękna historia? Piękna. Także to jest to, co najpiękniej zawsze wspominam, to jest właśnie to wydarzenie, a całą tą historię y, tutaj mam opisaną. Taki artykuł y, krótki został przeze mnie napisany i yy, pozwolę sobie Tobie przekazać, bo przeczytasz to, co powiedziałem teraz, bo będę miał do Ciebie prośbę, potem żebyś sobie przeczytał. Patrz, tutaj jest napisane. Odzyskała wzrok dzięki Ojcu Świętemu. I to opisuje to, co widziałeś na tym zdjęciu. Może tak być? Przeczytasz ten artykuł później sobie w spokoju? Tak? Fajnie. Bo to jest bardzo miła historia i takie spotkania właśnie przynosiły wiele, wiele takich no, historii, których nie wszystkie, nie wszystkie z nich można było opisać, ale tą, ta historia jest tutaj opisana, także proszę bardzo, przekazuję jako odpowiedź na to trzecie pytanie, które brzmiało, jak powiedz jeszcze raz.
Co pan najlepiej wspomina?
No właśnie, najlepiej wspominam to spotkanie. To spotkanie tej dziewczynki i całą tą historię, która miała miejsce tutaj w Toruniu. Niezależnie od tego, że było jeszcze wiele, wiele fajnych historii, no ale o jednej tylko yy, mogę powiedzieć, bo wiem, że wywiad nie może być w nieskończoność trwać, prawda? No, dobrze. To dziękuję serdecznie, że, że mogliśmy na ten temat porozmawiać.
Także.
No i mam nadzieję, mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja e, pomyśleć sobie, bo jest wiele rzeczy, które są związane z Ojcem Świętym e, w taki sposób, żebyś się też trochę interesował, też e, mamusię podpytał, tatusia, e, bo po prostu oni pamiętają tamten czas. Ale czasami takiego, taką osobę jak ja, który, jak to mówią, jest jak wujek, prawda? No, może nie związany.